Pierwsze obrady sesji Rady Gminy Szczawa. Tydzień po historycznych wyborach do Rady Gminy Szczawa, a także na urząd wójta odbyła się uroczysta sesja Rady Gminy. Najpierw radni odebrali zaświadczenia o wyborze, później podobne zaświadczenie wręczono wójtowi Januszowi Opydowi.
Augustyniak Jarosław Rafał.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Nie mogło zabraknąć oczywiście ślubowania, które wszyscy wybrani złożyli.
Węglarz Bożena Krystyna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Obejmując urząd wójta gminy Szczawa, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony, powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Szczawa. Tak mi dopomóż Bóg.
Kolejnym punktem inauguracyjnej sesji był wybór przewodniczącego Rady Gminy. Tutaj niespodzianki nie było, bo jedyny zgłoszony kandydat Andrzej Kaliciński otrzymał zaufanie od wszystkich radnych.
Liczba głosów ważnych oddanych za wyborem kandydata piętnaście.
Zagłosowało na niego piętnaście osób.
Jest mi bardzo miło, dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim.
Swoje sprawozdanie z pracy zdał Janusz Opyd. Wójt w telegraficznym skrócie odczytał sprawozdanie od momentu powołania na stanowisko pełnomocnika do spraw utworzenia gminy do czasu gminnych wyborów.
Gratulacje dla mieszkańców, to po pierwsze, bo oni są bohaterami tego, że, że mamy gminę. Po drugie, już padły tutaj nazwiska osób, które o tą gminę walczyły długo, ale ja
Ostatnim punktem uroczystej sesji były przemówienia zaproszonych gości.
To, co pokazaliście Państwo przez wiele ostatnich lat, absolutnie daje pewność, że zrobiliście to z przekonaniem, że robiliście to po to, że uważacie, że macie tu wiele w tym waszym małym, waszej małej ojczyźnie do zdziałania.
Każdy gratulował wyboru radnym oraz wójtowi gminy.
Ja jako też i radny powiatu, ale też starosta, jakby nie włączałem się w to w sposób taki, by jednak mieszkańcy podjęli sobie te, te właśnie tą decyzję, ale też nie oponowałem, na ile mogłem i przy podziale tutaj, przy tych już tworzeniu urzędu wspierałem, pomagałem.
Ja należę do tych osób, które nie wyraża wielkiego entuzjazmu związanego z tworzeniem gminy. Przed wami jest duża odpowiedzialność. Mówię do wójta Sadowskiego, jak i do wójta Opydy. Dlaczego? Dlatego, że unikajmy od tego momentu już w sposób zdecydowany to, co było elementem, który być może nas dzielił, czy może doprowadzić do jakiegoś podziału. Nie mówmy nawet, nie chciałbym, żebyście używali takiego określenia, że Szczawa się odłączyła. Nie, to jest niedobre. Mówcie o tym, że Szczawa się urodziła, albo mówcie, że Kamienica jest naszą matką. I zobaczycie, że dojdziecie szybko do porozumienia. To jest bardzo ważne.
Jest to historyczna chwila, z pewnością zapisze się tutaj w historii tej nowo powstałej gminy Szczawa. Natomiast ja chciałem tutaj życzyć Państwu Wielu sukcesów w realizacji przedsięwzięć.
Wójt Kamienicy Władysław Sadowski również gratulował, ale nawiązał do historii, która sprawiła, że Szczawę wydzielono z obszaru dotychczasowej gminy.
Te relacje jakoś się trochę pogorszyły, nie wiem, zaiskrzyło i właśnie było, był brak tej współpracy, były inwestycje wyhamowane, także, także no tak to w historii bywa, ale chciałem powiedzieć, że jestem otwarty na współpracę, będziemy zawsze sąsiadami.
Gmina Szczawa to sto trzydziesty ósmy samorząd na mapie województwa małopolskiego.